Witam serdecznie, drogie skorpiony, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla Was. No, skoro tak wyszło, to już od razu karty mi się odwróciły. <clears throat> Zobaczymy, co dalej. Energia jest fajna, bo to jest tak jakby obronicie coś. Skorpion czegoś broni. Skorpion potrzebuje jakiejś szansy dla domu, szansy dla siebie, szansy przy domu, bym powiedziała. Skorpion chce przeprosić za coś. Tutaj skorpiony za coś chcą przeprosić. Skorpiony są skłonne do pojednania jakiegoś, ale ze względu na urząd. Ja bym powiedziała, że tutaj jest to takie, tak jakby może troszeczkę wyrafinowane, ale jest to skorpionowi potrzebne, dlatego że ma być to nawet urzędowo, bo tak wypada, bo tak powinno być, ale rozchodzi się o dom, słuchajcie, nie wiem o co chodzi, ale bardzo mocno się w tym tygodniu zarysowywuje dom, czy jest to, bo mamy tu czwóreczkę buław, słuchajcie, ten sąd i tutaj może chodzić, wiecie, sąd życiowy, o sąd, o szansę dla domu, tak, bo tutaj jest szansa dla domu, obrona, tak, obrona dobrej energii, obrona dobrego bytu, tak, ale takie zdroworozsądkowe podejście i jednocześnie chęć pojednania się ze względu na dom, ze względu na prawo, ze względu na urząd. Nie wiem, o co chodzi, drodzy Państwo, zaraz zobaczymy. Skorpion się czegoś boi. Skorpion trochę narozrabiał gdzieś tam, coś tam się zadziało, słuchajcie. Może być, że w związkach skorpion tak jakby czuł się winowajcą po części, chociaż niekoniecznie, bo może być to bliźniak, może być to trygon powietrza, tak? Ale jednocześnie też może być, słuchajcie, koziorożec, bo bardzo mocno się zapisuje, lub trygon ognia. No, ale trygon ognia przebacza, koziorożec nie przebacza, o tak bym powiedziała. Koziorożec wpędza jeszcze skorpiona bardziej, bym powiedziała, w taką depresyjność. Nie dajcie się, drogie skorpionki, bo macie, energie są piękne, bo macie silne karty, macie sąd ostateczny, macie asa mieczy, czyli zdroworozsądkowe podejście. Macie siłę, która was pcha przez cały tydzień. To jest takie wypychanie, pchanie do przodu, tak jakby żebyście się już nie cofały. A tutaj gdzieś tam w głowie odnośnie miłości skorpion jest skołowany. Tutaj jest, jeżeli miłość, to skorpion jest skołowany. Jeżeli praca, tak bym powiedziała, słuchajcie, to jest aż pasja, aż jakiś taki diabełek, takie parcie, pokazanie, to jest rywalizacja, rywalizacja, ale bardzo mocno powiem Wam, że bardzo mocno się tutaj jest jakaś pasja, ślepa pasja i wy będziecie szły nie patrząc na konkurencję, nie patrząc na ludzi, nie patrząc, nie jest to złe, bo to jest karta budowania, to jest karta budowania, która przyniesie Wam pieniążki w przyszłości, tak, które przyniesie Wam bazę.
To jest ważne. Mamy wyścig szczurów, słuchajcie, ale nie za wszelką cenę, bo to jest tak jakby idziecie z pasją, jest dużo nałogów odkrytych, jest tak jakby lub obrona przed nałogami, tu jest spisywanie się, tu są podpisy, to jest tak jakby jest rzesza ludzi, jest gremium ludzi i tak jakby skorpion boi się, że nie zostanie z nim podpisana umowa, że się coś nie spisze, a tutaj, moi drodzy, wydaje mi się, że nie potrzeba aż takiej pasji, aż takiego stawiania wszystkiego na ostrzu noża, bo coś Wam się uda, coś podpiszecie, jesteście zadowolone. Jeżeli czekałyście na umowy, to podpiszecie je. Nie bójcie się, obronicie się. Tutaj jest dla Was wielka szansa. Tu macie piękne karty tak naprawdę, bo mamy tak. Mamy tutaj tą siłę, mamy czwórkę buław, mamy sąd, mamy dziewiątkę buław, czyli wychodzicie z tego, bo jest as, czyli mamy tego asa mieczy, czyli nad czymś zapanujecie, tak, zapanujecie, zrobicie dobre posunięcia, czyli takie zdroworozsądkowe rzeczy, to coś zbudujecie, tak, i mamy tą pasję. Ten diabeł mi się tu nie pokazuje, słuchajcie, w amorach, on mi się pokazuje w rywalizacji bardziej, w takiej sile do działania, w takim parciu pokazania się wręcz. Jeżeli urzędy, to bym powiedziała, że sprawy się dopiero zaczynają, że one się nie kończą, tylko one się dopiero dla skorpionów zaczynają. Jeżeli chodzi o miłość, no to tutaj jest coś tutaj będą jakieś niejasności, tutaj są jakieś walki, szybciej mówicie, jak myślicie, bym powiedziała, lub trygon powietrza, coś szybciej mówi niż myśli i tu może być jakaś obrona przed nim, ale ja myślę, że tutaj sobie bardzo ładnie, moi drodzy, poradzicie. Jeżeli szukałyście pracy, to ją znajdujecie. Jeżeli bałyście się, że ją stracicie, to nie stracicie. Jesteście niezastąpione, niezastąpieni, tak bym powiedziała, bo jesteście widziani jako osoba uparta, osoba bardzo inteligentna, bym powiedziała, osoba z niesłychaną charyzmą i siłą, tak, to jest takie, a jednocześnie bardzo taka osoba empatyczna, więc wydaje mi się, że sobie bardzo ładnie, drogie skorpiony, w tym tygodniu poradzicie. Mało tego, to co zrobicie, tak jakby to co zrobicie, to jak się ułożycie z kimś, czy to są sądy, czy są to urzędy, czy są to wasi pracodawcy, tylko w miłości możecie się nie ułożyć. Natomiast cała tak naprawdę lista pozostała, co tutaj Państwa gdzieś tam do tej pory Państwu doskwierało, idzie do dziesiątki mieczy i do tworzenia, więc coś Wam się fajnego, moi drodzy, uda. Uważamy, moi drodzy, w podróży. Uważamy, słuchajcie, bo jest takie przeciążenie kości, przeciążenie systemu totalne. To jest tak jakby ta depresyjność Wam cały czas, mimo tej otwartości, mimo tej siły, mimo tej dobrej energii, mimo tych szans, gdzieś tam w głowie, bo są te dwie dziewiątki, jedna nałożona na drugą, bo i dziewiątka buław nałożona na dziewiątkę mieczy. To jest tak jakby myślenie, Nie róbcie sobie nadprodukcji, o tak bym powiedziała, nie róbcie nadprodukcji, bo ta nadprodukcja myślenia doprowadzi do jakiegoś zamknięcia, czyli nie dajcie sobie zablokować tej energii, moi drodzy, a wszystko jest w waszych rękach, wszystko, bo to jest jakieś spisywanie, to jest spisywanie siebie, spisywanie na nowo, to jest wielka siła, tu jest coś stabilnego. Czeka was coś stabilnego, a wy tak jakby jest nadprodukcja myśli, nadprodukcja działania i na to musicie uważać, bo jeżeli by miała powiedzieć u was, to jest tak, uwaga tylko, bo jakieś zabiegi, uwaga, bo jest jakieś skręcenie, uwaga, bo jest jakieś skaleczenie, natomiast nic złego nie powinno się dalej wydarzyć. W czymś sobie poradzicie. Natomiast powiedziałabym, że tak jakby wiem, że się przed kimś lub przed czymś urzędowo chronicie, bo tutaj jest też taka część skorpionów, ale ja bym powiedziała, że każdemu zostanie dane to, na co zasługuje, bo to jest tak, tutaj jest to bardzo stabilne, tutaj już nic się nie da zrobić, bo tutaj jest ten sąd działa, czyli tak jakby przeznaczenie działało w takim kierunku niewinnym. Czy będzie to krzywdzące, nie wiem, ale nie sądzę, bo to jest budowanie dziesiątka denarów, więc nie sądzę i to jest olbrzymia siła i aż wręcz pasja tutaj z Was, aż się wylewa ta pasja w tym tygodniu. Tylko nie wiem, czy nie taka ślepa pasja, tak? No tutaj, drodzy Państwo, pod siebie to podłóżcie, ale tydzień myślę, że powinniście zaliczyć do bardzo pozytywnych, o tak bym powiedziała. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. Do kolejnego czytania. Buziaczki, hej, pa.